Hi guys, witam was wszystkich na moim kanale. Dziś jest trochę niezwykła tematyka. Tak, trochę niecodziennie, ale jest to dość ważny temat dla mnie, dlatego chciałabym się z wami podzielić odpowiedzią, którą znalazłam dla siebie. Więc Biblia a LGBT. Jest to dość ciężki temat, ale jeśli jesteśmy chrześcijanami, to mamy coś takiego jak Biblia. Biblia to jest Boże Słowo i jakby to jest prawda. Wierzymy w nie, dzięki Biblii możemy wiedzieć, jakby co jest dobre dla nas, co jest złe i jak powinniśmy co robić w życiu. Więc jakby Biblia dla nas jest prawdą. Mogę zacytować wers, 2 Tymoteusza 3 rozdział, 16 wers. I to jest: całe pismo przez Boga jest natchnione i pożyteczne do nauki, do wykrywania błędów, do poprawy, do wychowania w sprawiedliwości. Czyli dzięki temu wersowi możemy się jakby dowiedzieć, że Biblia służy do wykrywania błędów, do poprawy życia i po prostu jakby do wychowania w sprawiedliwości. Dokładnie to samo, co powiedział ten wers. I Biblia dla wielu chrześcijanów jest prawdą. <laughs> A jak wiemy, że standard prawdy, on nie zmienia się wraz z opiniami kulturowymi czy zmieniającymi się normami społecznymi. Czyli prawda po prostu zostaje prawdą, a nieprawda zostaje nieprawdą. Jakby, wiecie, dobro zostaje dobrem, a zło złem. Kumacie, co nie? I na przykład jak osoba jest niewierząca, czyli taki niechrześcijanin, to on ma swoje poglądy, czyli sądzi według tego, jak on myśli. Jeśli jesteśmy chrześcijanami, to wierzymy w Biblię i wiemy, że Biblia jest dla nas prawdą. Czyli sądzimy jakby według Biblii, według prawdy. Także to jest taka główna pierwsza różnica. Coś takiego. Więc mam nadzieję, że rozumiecie i lecimy dalej. Dobra, więc Biblia jest historią odkupienia i jeśli chodzi o kreację, to musimy zrozumieć, że seksualność nie jest jakby dodatkiem, a ona jest nieodłączną częścią każdego z nas. I to jest dość ważny element, ponieważ wiele osób myśli, że to jest po prostu jako dodatek i wiele osób tak rozumie. Jeśli chodzi o tożsamość, to wszyscy ludzie, czyli mężczyźni i kobiety, są nosicielami obrazu Boga i na potwierdzenie tego też zacytuję wam po prostu kawałek z Biblii. Jest to Księga Rodzaju, pierwszy rozdział, 26 do 27 wersu, czyli następnie Bóg powiedział: uczyńmy człowieka na nasz obraz, na nasze podobieństwo. Niech panuje nad rybami mórz, nad tym, co lata pod niebem, nad mydłem, nad całą ziemią i nad wielkim płazem, który po niej pełza. Stworzył więc Bóg człowieka na swój obraz. Stworzył go na obraz Boga. Stworzył ich jako kobietę i mężczyznę. Czyli tutaj mamy podkreślenie, że Bóg stworzył osoby <laughs> jako kobieta i mężczyzna na swój obraz. I to jakby, to jest bardzo Bardzo ważne, ponieważ tym samym Bóg nadał każdej osobie niesamowitą wartość i znaczenie. Jesteśmy stworzeni na obraz Boga i Bóg stworzył kobietę i mężczyznę. Więc to jest mega bardzo nieodłączny element płci, czyli to jest dokładnie ten sam wers, że Bóg stworzył kobietę i mężczyznę. Mogę przeczytać jeszcze raz 27 wers. Czyli stworzył więc Bóg człowieka na swój obraz. Stworzył go na obraz Boga. Stworzył ich jako mężczyznę i kobietę. I tutaj mamy zaliczoną ze sobą płeć, więc płeć i tożsamość to były dwa punkty, które są mega ciasno ze sobą powiązane. Dobra, i kolejnym punktem jest czystość moralna, czyli obie osoby są nagie i nie czują wstydu. Jest to zapisane w Księdze Rodzaju, rozdział 2, 25 wers. A człowiek i jego żona byli oboje nadzy, a jednak nie odczuwali przed sobą nawzajem wstydu. I to nam pokazuje, że jakby ludzka seksualność jest częścią piękna stworzenia, o którym Bóg powiedział i było bardzo dobrze. Czyli to jest też z Księgi Rodzaju, pierwszy rozdział, 31 wiersz. W końcu Bóg spojrzał na wszystkie swoje dzieła i rzeczywiście było bardzo dobrze. Dokonały się, gdy nastał wieczór, a potem poranek, dzień szósty. Czyli mamy jakby potwierdzenie tego. I kolejny punkt jest to upadek, bo zaledwie 7 wersów dalej czytamy Księga Rodzaju, trzeci rozdział, 7-8 wiersz. Czytamy, że wówczas otworzyły się oczy im obojgu i zobaczyli, że są nadzy. Spletli więc figowe liście i sporządzili sobie z nich przepaski. Wkrótce jednak usłyszeli Pana Boga. Przechadzał się on po ogrodzie w powiewie dnia. Słysząc to, człowiek ukrył się wraz z żoną przed Panem Bogiem między drzewami ogrodu. I widzimy, że jakby oni pokryli się liśćmi, czyli ukryli się przed Bogiem również i wtedy są jakby najbardziej bezpośrednie konsekwencje związane z seksualnością. Możemy to zobaczyć. I na podstawie Księgi Rodzaju, rozdział 3, wers 16, możemy zobaczyć, zacytuję. Natomiast do kobiety powiedział: bądź pewna, że pomnożę twój trud i bóle rodzenia. W bólach będziesz rodziła dzieci, na mężu będziesz skupiać pragnienia, a on będzie nad tobą panował. I tam jest użyte takie hebrajskie słowo, które jakby oznacza pragnienie, ale takie pragnienie dominacji, czyli kontroli. I wychodzi nam na to, że jest taka walka o władzę, czyli odwrócenie całego stworzonego porządku, ponieważ mężczyzna jest uzupełniony przez kobietę i jakby kobieta dopełnia mężczyznę. I wspólnie oni zarządzali resztą stworzenia.
Ale szatan staje się jakby zwodniczym zwierzęcem, zdobywającym władzę i nad kobietą, czyli nakłania ją do grzechu i Adam, który był właśnie obecny i przysłuchiwał się całej rozmowie, jakby on nic nie zrobił, nie przyjmuje żadnego przywództwa, nie pilnuje swojej żony i jakby rezygnuje po prostu z powierzonej mu przez Boga roli, czyli robi to, co zrobił. So, żeby nie było nam tak smutno po tym upadku i zgrzeszyliśmy i no, przejdźmy do czegoś bardziej super, czyli do odkupienia. I odkupienie to jest radosna rzecz, ale w sumie co to jest takiego odkupienie? Odkupienie jest to zbawienie z łaski w śmierć, pogrzeb i zmartwychwstanie Jezusa. Jest to jakby zbawienie z łaski przez wiarę, co nie? Bo wierzymy w to. I za chwilę zacytuję wam kilka fragmentów z Biblii, które pomogą wam zrozumieć, o co chodzi. Więc 1 Koryntian 15 rozdział 3 i 4 wiersz mówi nam o tym, że przekazałem wam bowiem przede wszystkim to, co sam przyjąłem, że Chrystus umarł za nasze grzechy według Pism, że został pogrzebany i że trzeciego dnia zmartwychwstał według Pism. Rzymian 3:23. Wszyscy zgrzeszyli i są pozbawieni Bożej chwały. Rzymian 5:8. Bóg natomiast daje dowód swojej miłości do nas przez to, że gdy jeszcze byliśmy grzesznikami, Chrystus za nas umarł. Rzymian 6:23. Gdyż zapłatą za grzech jest śmierć, lecz darem Bożej łaski jest życie wieczne w Chrystusie Jezusie, naszym Panu. Rzymian 10, 9, 10. Bo wiara płynąca z serca zapewnia sprawiedliwość, a jej wyznaniem ustami zapewnia zbawienie. Oraz Efezjan 2, 8, 9. Gdyż z łaski jesteście zbawieni przez wiarę. Nie jest to waszym osiągnięciem, ale darem Boga. Nie stało się to dzięki uczynkom, aby się ktoś nie chlubił. I to jest mega ważny aspekt, ponieważ wiele osób wierzy na przykład, że są zbawieni przez ilość dobrych uczynków, których uczynili w tym roku albo w tym miesiącu, albo po prostu przez dobre uczynki. A tak naprawdę to dobre uczynki nic nie robią, jakby jesteśmy zbawieni poprzez łaskę Boga, a nie przez dobre uczynki, które robimy. Czyli jakby to jest taki dar od Boga, że On nas zbawił, bo chciał. Także i to nie jest jeszcze wszystko, bo najważniejsze jest to, że Jezus przyszedł nie tylko po to, aby ocalić nas od piekła, do którego zmierzamy, jakby jeśli nie uwierzymy w Boga i no po prostu no jedna droga jest do piekła.
Ale również On przyszedł ocalić nas od tego piekła, które przechodzimy na ziemi. Czyli kiedy jest nam ciężko albo kiedy przeżywamy trudne momenty, to po prostu Jezus jest z nami i On przyszedł po to, żeby dać Biblię i żeby nauczyć o też Królestwie Bożym. Także to jest jedna z takich dobrych rzeczy, więc ja myślę, że odkupienie jest wspaniałe. Dobra, lecimy dalej. Kolejnym naszym punktem jest to światopogląd. Światopogląd, czyli chrześcijaństwo kontra transpłciowość. I tu jest taka tabelka, którą Wam za chwilę przedstawię. Jeśli weźmiemy kreację, czyli pochodzenie, upadek, czyli problem i odkupienie, czyli rozwiązanie, z dwóch perspektyw, czyli światopogląd przez chrześcijaństwo i światopogląd przez transgenderyzm, to zobaczymy trochę inne widzenie. Jakby. Więc według chrześcijaństwa kreacja jest to kobieta i mężczyzna. Bóg stworzył kobietę i mężczyznę, więc jakby istoty ludzkie są tylko dwie. A według światopoglądu transgenderyzmu jakby istoty ludzkie są bezpłciowymi istotami, czyli nie mają płci, bezpłciowe. Dalej, jeśli chodzi o problem, czyli taki upadek, to według światopoglądu chrześcijaństwa jest to grzech. Czyli grzech leży u podstaw moralności każdego złego uczynku. Po prostu grzech. To jest główny problem. A jeśli chodzi o transgenderyzm, o światopogląd tego przedstawienia, jest to problem polega na tym, że oczekiwanie płci od społeczeństwa. Czyli jeszcze raz, <laughs> czyli oczekiwanie ze strony społeczeństwa, jakby oczekiwanie płci, że jesteś kobietą, bo urodziłeś się kobietą, co nie? I to jest taki główny problem, jeśli chodzi o światopogląd transgenderyzmu. Dalej widzimy rozwiązanie albo odkupienie. Dzięki światopoglądowi chrześcijaństwa widzimy, że odkupienie, czyli łaska przez wiarę w Jezusa Chrystusa. I to jest takie jakby rozwiązanie naszego problemu. A jeśli wziąć światopogląd transgenderyzmu, to rozwiązanie problemu leży w tym, żeby znieść normy dotyczące płci i jakby zapewnić samostanowienie. Czyli kim chcę, tym jestem i jak czuję, tym jestem. Nie jak Bóg powiedział, że jest kobieta i mężczyzna, a jakby bezpłciowe osoby same sobie wybierają, kim chcą. Czyli tak sam sobie jestem panem. Coś w tym stylu. Więc to były światopoglądy chrześcijaństwa vs kontra transpłciowość.
Zobaczyliście, pomyślcie i teraz myślę, że to jest ciekawe spojrzenie z obu I myślę, że jest to ciekawe spojrzenie z obu perspektyw. Także super. Przejdźmy dalej. Kolejnym ważnym elementem w naszej liście jest to zrozumienie niektórych definicji. Czyli transpłciowość jest psychologiczna, a interseks jest fizyczno-biologiczny, czyli osoba urodzona z nietypowymi cechami anatomii albo po prostu chromosomami. Jest to to właśnie. I musimy pamiętać, że każda osoba jest cenna dla Boga tak samo, bo jesteśmy stworzeni na Jego obraz i to jest właśnie, jesteśmy wartościowi. Nieważne jak wygląda. No i jesteśmy ludźmi, czyli jesteśmy stworzeni na obraz Boga. Rozumiecie, prawda? I teraz ważne jest to, że ponad 99 osób, które doświadczają interpłciowości, przypisuje się płci męskiej albo żeńskiej i mniej niż 1% wskazuje, że płeć jest niejednoznaczna. Kolejnie, transpłciowość jest ideologiczna, czyli w sferze pomysłów. I jest to taka niezgodność między tożsamością płciową a płcią biologiczną. Kiedyś używano gender and gender, wiecie, i płeć wymiennie. I ludzie używają płci biologicznej do opisywania swoich stanów fizycznych, czyli płeć biologiczna i stan fizyczny. Czyli urodziłam się dziewczyną, jestem dziewczyna, co nie? A gender jest psychiczny i jest to zrozumienie, w jaki sposób przeżywasz swoją płeć biologiczną. Czyli czuję się dziewczyną, to jest właśnie to. Rozumiecie? Dalej idzie dysforia płci. Czyli ci, którzy są transpłciowymi osobami, doświadczają psychologicznego cierpienia, ponieważ ich tożsamość płciowa nie zgadza się z płcią biologiczną. Jest to tak trochę dziwnie brzmi i to jest dziwne trochę, ale warto pamiętać, że nie każdy, kto jest osobą transpłciową, doświadcza dysforii płci. I to jest też ważny element. To by było tyle z definicji i mam nadzieję, że rozjaśniły Wam się trochę. Dajcie znać, co sądzicie. A my przechodzimy do kolejnego elementu.
Dobra guys, a teraz jest chyba najbardziej ciekawa część tego wszystkiego, czyli jakie główne fragmenty Biblii mówią o homoseksualizmie. I pierwszy przykład jest to Księga Rodzaju, 19 rozdział, 1 do 9 wiersza. Więc z nastaniem wieczoru dwaj aniołowie przybyli do Sodomy. Lot tymczasem przebywał w jej bramie. Gdy ich zauważył, powstał, wyszedł im na spotkanie i pokłonił im się aż do ziemi. Panowie, zaczął, zapraszam, wstąpcie do domu swego sługi, przenocujcie u mnie. Umyjcie u mnie nogi, a wczesnym rankiem wstaniecie i ruszycie w dalszą drogę. Nie odpowiedzieli. Spędzimy noc na placu. Ale ponieważ Lot bardzo nalegał, zgodzili się w końcu skorzystać z jego gościnności. Lot wyprawił im ucztę, kazał napiec przaśników, aby goście mogli się posilić. Zanim jednak udali się na spoczynek, mieszkańcy miasta, mężczyźni z Sodomy, wszyscy niezależnie od wieku, nawet ci z najdalszych zaułków, otoczyli dom. Wywołali Lota i zapytali: gdzie są ci mężczyźni, którzy przyszli do ciebie wieczorem? Wyprowadź ich do nas, chcemy zabawić się z nimi. Lot wyszedł do nich, do wejścia. Zamknął jednak za sobą drzwi. Powiedział: bracia, proszę was, nie czyńcie im żadnej krzywdy. Posłuchajcie, mam dwie córki, są jeszcze dziewicami. Mogę je do was wyprowadzić. Zróbcie z nimi co chcecie, ale nie czyńcie krzywdy moim gościom, gdyż weszli pod cień mojego dachu. Ruszaj stąd, zawołali. Patrzcie go, ledwie przybył, a już chciałby nas sądzić. Postąpimy z tobą gorzej niż z nimi. Potem natarli na Lota gwałtownie i ruszyli, aby wyważyć drzwi. Więc to jest pierwszy fragment. I co ważne, to tego fragmentu nie należy cytować jako fragment, który wyraźnie sprzeciwia się homoseksualizmowi. Jednak uważna lektura jakby tego fragmentu pokazuje, że jest to gwałt zbiorowy, czyli gwałt zbiorowy, <laughs> czyli to jest po prostu to, co jest. A to nie jest to, o czym społeczność LGBT powie, że kochający i dobrowolny związek. Także w przepisach ESV, czyli English Standard Version, do wersetu jest napisane, że grupa chłopców i mężczyzn stała się gangiem szukających orgii i gwałtu. Ciekawy fragment. I teraz lecimy z następnymi przykładami. Są kolejne przykłady, jest to Księga Kapłańska, 18 rozdział, 22 wiersz. Nie będziesz obcował z mężczyzną tak jak z kobietą, jest to bowiem obrzydliwością. Z tej samej księgi tylko 20 rozdział i 13 wiersz. Także mężczyzna, który położy się z mężczyzną tak jak z kobietą, popełnia obrzydliwość. Obaj będą musieli umrzeć, sami będą ponosili winę za przelew własnej krwi. Rzymian 1, 26, 27.
Dlatego właśnie Bóg wydał ich na pohańbienie, ich kobiety zamieniły potrzeby naturalne na nienaturalne. Podobnie mężczyźni porzuciły naturalny pociąg do kobiety i oddali się współżyciu między sobą. Mężczyźni z mężczyznami dopuszczają się bez wstydu i ściągają na siebie samych zapłatę godną ich zboczenia.
1 Koryntian, 6 rozdział, 9 wiersz.
Albo czy nie wiecie, że niesprawiedliwi nie odziedziczą Królestwa Bożego? Nie łudźcie się. Ludzie dopuszczający się nierządu, bałwochwalcy, cudzołożnicy, mężczyźni współżyjący między sobą i ci, którzy się im oddają.
Oraz 1 Tymoteusza, 1 rozdział, 10 wiersz.
Ludzi dopuszczających się nierządu, mężczyzn współżyjących między sobą, handlarzy ludźmi dla kłamców, krzywoprzysięzców i wszystkiego, co sprzeciwia się zdrowej nauce.
To były takie fragmenty Biblii, które mówią o homoseksualizmie. I teraz przejdziemy do kolejnego elementu, czyli jak możemy służyć uczniom, którzy dzielą się z nami tym, że identyfikują się z LGBTQ+. Jak powiedział Preston Sprinkle, homoseksualizm to nie tylko problem, ale ludzie, którzy należy kochać. Myślę, że bardzo piękna cytata i super. To co możemy zrobić, jest to budowanie relacji z tymi osobami, którzy identyfikują się jako LGBT i musimy poznać ich historię. Musimy być dobrymi słuchaczami, żeby nie przegapić żadnego szczególnego elementu. Bo musimy poprosić ich, aby zdefiniowali, co mają na myśli, nazywając siebie gejami albo lesbijkami, bo takie miękkie uczucia oznacza, że pociągają ich osoby tej samej płci. Tak doświadczają świata. I osoba z definicją takiego miękkiego uczucia nie zalicza się do grzechu, więc to jest różnica, bo takie silne uczucie albo takie poczucie oznacza, że jest to ich podstawowa tożsamość tego, kim są. Czyli podstawowy aspekt ich egzystencji jako ludzie jest to poddawanie się nielegalnym pragnieniom oraz zachowaniem podjęcia akcji z tą osobą tej samej płci albo coś w tym stylu. Ponieważ jako chrześcijanie nasza tożsamość jest w Chrystusie, a nie w seksualnej tożsamości albo też płciowej, tak to nazywa. Więc budując relacje z takimi osobami, musimy się skupić na 3 krokach i po prostu 3 prawdach, wypowiadając je w miłości. Więc zaraz przedstawię wam 3 kroki. Więc Krok number 1. Jeśli chodzi, mam takie 3 podpunkty, czyli Ewangelia, seksualność biblijna i tożsamość w Chrystusie. Więc jeśli chodzi o Ewangelię, czyli my jako ludzie potrzebujemy Ewangelii, aby przemieniła nas w naszym codziennym życiu, żeby powiedziała nam, co jest dobre, co jest złe, jak powinniśmy rozumieć świat i po prostu jest dobra dla nas, dla ludzi. Drugi podpunkt jest to seksualność biblijna i Księga Rodzaju 1:2 jest dobra, żeby to przeczytać, nauczyć się, po prostu zgarnąć wiedzę o tym. A trzeci punkt to jest tożsamość w Chrystusie. I list do Efezjan, pierwszy rozdział, to wspaniały rozdział poświęcony naszej tożsamości w Chrystusie. Więc polecam przeczytać każdej osobie, która zastanawia się albo chciałaby zgłębić bardziej swoją wiedzę albo religijną ścieżkę. I jest taki jeden ważny aspekt, który powinniśmy pamiętać, czyli budując z kimś relację, musimy omówić też inne grzechy. Po prostu mówiąc tylko o homoseksualizmie, czyli o takim grzechu, to możemy wyrządzić sporą krzywdę osobie, której to mówimy, nawet niechcący, ponieważ jakby to nie jest tak, że homoseksualizm jest tylko jednym grzechem, a jest jeszcze mega dużo innych grzechów. Więc warto wspomnieć też inne grzechy, a nie tylko jeden, bo osoba może się po prostu poczuć źle. Warto jakby dowiedzieć się o tej osobie jako całości. Więc to jest taki krok number 1. I teraz przechodzimy do następnego kroku, czyli krok number 2, natura vs wychowanie. Jeśli chodzi o naturę vs wychowanie, to bardziej chodzi o to, że LGBT może wynikać z jednej natury, ale wychowanie z obu. Czyli o co chodzi? Jeśli chodzi o naturę, to wszyscy rodzimy się z upadłą naturą. I dla niektórych z nas może być to skłonność właśnie do LGBT, a wychowanie oznacza, że środowisko może sprawić, że ktoś decyduje się na LGBT. Na przykład właśnie teraz świat. Tak, podobnie, co nie? I to jest trochę podobnie jak kiedyś wykorzystywanie przyszłości. Istnieje różnica między pociągiem do tej samej płci, a jakby akcją z tą samą osobą, z osobą tej samej płci. Czyli istnieje różnica między tą samą orientacją seksualną, która nie jest grzechem, a niedozwolonym pożądaniem seksualnym, co jest grzechem.
I co możemy zrobić? Jakby musimy przyjąć i zaakceptować osoby, które mają tą samą orientację seksualną, co ludzie stworzeni na obraz Boga i są niezwykle cenni dla Niego, bo taka jest prawda. Ale nie popieramy jakby żadnej, nie popieramy ani nie akceptujemy nielegalnych pragnień czy zachowań seksualnych. To jest ta główna różnica, jeśli chodzi o to. I ostatni krok, czyli krok numer 3, to musimy pamiętać, że wszyscy jesteśmy grzesznikami. Jeśli ktoś grzeszy mając niedozwolone pragnienie po prostu albo stosunek z inną osobą tej samej płci, nie powinniśmy patrzeć na tą osobę z pogardą, czyli że niby jesteśmy lepsi, bo nie jesteśmy lepsi. Każdy człowiek zgrzeszył i po prostu grzeszymy, bo jesteśmy ludźmi. Także to by było na tyle z dzisiejszego odcinka, jeśli chodzi o takie rzeczy. Dajcie znać, co sądzicie i czy zgadzacie się. Także dziękuję za obejrzenie i do zobaczenia później. Pa!